Cześć, witam serdecznie. Za chwilę się pojawi tutaj na Facebooku komunikat za mała, zbyt mała ilość klatek na sekundę, ale nie będę się na razie już w to bawił, bo to za długo mi zajmuje. Dobra, ale jeszcze teraz chcę spróbować uruchomić ten live na YouTube. Gotowe. Witam Cię bardzo serdecznie na moim występie live na YouTube i na Facebooku. Robię to jednocześnie na Facebooku i na YouTube. Także na YouTube na razie nie będę patrzył na... Znaczy inaczej zrobię. To chwilkę tylko już potrwa. Oddzielę na YouTube jako oddzielny plik, oddzielny folder, a na Facebooku też jako oddzielny. Dobra. Tak, żebym widział siebie na takich dwóch ekranach, tak? Z prawej i z lewej strony. Na Facebooku i na YouTube. <laughs> I też zawsze kamerę miałem podłączoną do monitora. Ja mam bardzo duży monitor niestety. Nie mam takiego monitora jak kiedyś miałem lata temu do laptopa, taki wiesz, niewielki, czy ogólnie taki monitor do komputera, taki niewielki, tak. Miałem tak ogromny monitor, że kurde i wysoki, także jak kamerę tam zaczepię zawsze na górze, to ja muszę się gapić na górę, żeby prowadzić taki live. Także troszeczkę bez sensu. A dzisiaj sobie spróbowałem to zamieścić na takim stojatku. Stojatku. No nie mam stojaczka ze specjalnego do kamery, tylko po prostu taka tubka, tuba taka po jakimś tam ciasteczkach czy po czymś. Wrzuciłem tam trochę kamyczków, kamieni, bo ja mam masę takich no, kamieni z nad rzeki i muszelek z nad rzeki. One są ciężkie, wiadomo, no to udało mi się to tak zatrzymać, żeby tą kamerę tam umieścić, żeby to mi się nie ruszało. I żeby ta kamera nie skakała, nie zlatywała. A więc kochani, ja się zajmuję specjalnymi produktami, drażeczkami do ssania pod językiem. Tutaj na tych moich live'ach jeszcze na początku, już tam coś mówiłem wcześniej na jednym ze swoich filmów, opowiadałem, czytałem ze slajdów to co tam na nich piszę, do czego one służą. Teraz nie będę czytał, bo to zajmie sporo czasu. A to jest firma, normalna firma, normalna, może nie normalna, firma marketingu sieciowego. Firma marketingu sieciowego, w której można naprawdę zbudować fajny biznes. Fajny biznes, ale jednocześnie też mamy wspaniałe produkty dla naszego zdrowia. Wspaniałe produkty, zaznaczam, dla naszego zdrowia.
Ja muszę się nauczyć jeszcze właśnie takiego zapraszania ludzi na taki mój live na fejsie i na YouTube, ponieważ w tej chwili, jak go zacząłem, a zapowiedziałem go dzień wcześniej w wielu grupach, to w tej chwili jak go zacząłem, to jest 0 na YouTube i 0 na Facebook. <laughs> A w niektórych grupach mam po parę tysięcy ludzi znajomych. Znaczy no, nieznajomych, tak, ale po parę tysięcy ludzi. I tam, mimo że jest w wielu tych grupach widok, że na przykład to zaproszenie, dane zaproszenie widzi 35 osób, 25 osób, 15 osób, 3 osoby, 50 osób. Na tym live'ie nie ma nikogo. Wiesz, piątek, godzina 17 czasu PL, tak? 16 czasu UK, tu gdzie ja mieszkam. No więc ja rozumiem. Rodzina, dzieci, praca na etacie, tak? Wielu ludzi pracuje, haruje gdzieś tam w różnych firmach. No i co? I wraca potem późnym popołudniem do domu albo wieczorkiem i no, faktycznie nie ma czasu tak sobie posiedzieć i posłuchać takiego jakiegoś człowieczka, który będzie gadał na jakichś dziwnych produktów dla zdrowia. No a sęk w tym po prostu, że ja jestem w firmie już od niedługiego czasu, w pewnej firmie, w której mamy specjalistyczne produkty dla naszego zdrowia. Dlatego obejrzysz sobie ten film, znaczy ten mój live w postaci filmu potem na Facebooku i na YouTube. Także, kochani, wielu ludzi stale, stale neguje, wyśmiewa, jak na przykład proponujemy komuś wspaniałe produkty dla zdrowia, wejście do firmy marketingu sieciowego, to od razu większość, mówię, większość, nie wszyscy, ale większość ludzi, większość znajomych i też nieznajomych, ale większość znajomych mówi: weź facet, daj mi się spokój, głupota jakaś tam, ściema na maksa, skam jakiś. Dobra, to jest twoja prywatna sprawa. Ja już nauczyłem się od wielu fachowców, od MLM-ów, od ogólnie marketingu sieciowego. I to nie w ten sposób, że Andrzeju, słuchaj, tylko po prostu mają wykłady na YouTube, bardzo ważne, których wiele sobie posłuchałem. Marcin Bialik napisał: witam panie Zajko. Dzień dobry panie Michale, panie Marcinie. Okej, w porządku. Więc mówię, wysłuchałem już wielu porad, wielu szkoleń na YouTube od fachowców na temat marketingu sieciowego. No i prosta sprawa. Bardzo prosta sprawa. Większość ludzi cię wyśmieje.
Możesz to polecać jak najbardziej dla wielu, wielu, wielu ludzi. Większość twoich znajomych, czy też nieznajomych cię wyśmieje. Ale na 100 osób 10 do 15 będzie mocno zainteresowanych. Bardzo mocno. I z tych 10-15 osób 2, 3, 4 wejdą z twojego polecenia do firmy marketingu sieciowego. Tam, gdzie ty działasz. I tak samo tam, gdzie ja działam. Czyli ludzie, znajomi, nieznajomi, którzy mnie teraz widzą, słuchają, czy to na YouTube, czy to na Facebooku, bo prowadzę ten live w dwóch miejscach jednocześnie, na YouTube i na Facebooku. Mówię, na wiele, wiele osób, kilku będzie zainteresowanych, a wielu powie spadaj na drzewo. Dobra, spoko. Ja po prostu mam już dowody działania naszych produktów. Dowody, tak? Mamy dowody na zdjęciach, szczególnie kobiet, bo to kobiety zawsze się wywiązują z takich zdjęć, tak? Pokazują swoje zdjęcia, jak wyglądały zanim zaczęły zażywać te produkty i drażetki, one są tylko do ssania pod językiem, nigdzie więcej, nic więcej. I jak wyglądają obecnie po roku, 2 latach czasu. Także dla osoby zainteresowanej mogę wkleić takie zdjęcie tej kobietki, żony Rosjanki, która jak zaczęła zażywać je tam rok czy półtora roku temu, to obecnie wygląda jak jej córeczka. Dokładnie, jak jej córeczka. A to, że wielu ludzi się z tego śmieje, co mnie to interesuje? Witaj, Łukaszu. Widać, wybacz, muszę się przychylać, tak, bo mówię, tą kamerę mam teraz umieszczoną na takim wysięgniku i ona mi troszeczkę zasłania tutaj obraz na tym czacie na Facebooku i no, dobra, zawsze tam przechylę główkę i zobaczę, kto co napisał. I tak jak mówię, ja w tej firmie jestem od, no powiedzmy, to jest moja głupota, tak? To jest moja głupota. Znaczy nie głupota, że jestem w tej firmie, tylko głupota, że jak wszedłem do tej firmy, to na samym początku wprowadziłem parę osób, byłem szczęśliwy, zadowolony, te osoby dokonały zakupu wielu produktów, a ja pomyślałem sobie, o kurde, no to pewnie będzie fajnie. No i tak było fajnie przez jakiś czas, a potem przestałem prowadzić, zapraszać ludzi do tej firmy, no i przestało być fajnie. I po prostu w końcu mnie nauczono, Andrzeju, no niestety, ale jak chcesz zbudować biznes marketingu sieciowego, i to mówią nawet miliarderzy na YouTube, na swoich filmach. Mogę ci wkleić jeden taki. On wyraźnie powiedział, I to nie Andrzeju, tylko wyraźnie powiedział do ludzi, którzy oglądają jego jakieś tam właśnie wykłady. Jeżeli chcesz zrobić biznes gdziekolwiek, nieważne czy jest marketing sieciowy, czy nie wiem, sprzedaż bułeczek na tym sklepie. <laughs> Nieważne. Znaczy no ważne, tak, to musi być biznes, a nie sprzedaż, a nie praca na etacie, tak? Czyli jeżeli chcesz stworzyć jakikolwiek swój biznes, to jak się weźmiesz dzisiaj za niego, to aby stworzyć ten biznes, zarabiać tam naprawdę potężne pieniądze za jakiś czas, to ten jakiś czas będzie 3, 4 do 5 lat. A nie, że dzisiaj zaczniesz, a jutro, pojutrze, po pojutrze, czy za kilka dni będziesz już zarabiać ogromne pieniądze. No nie. No nie. Bo najpierw należy przedstawić, co to jest, tak? Dla wielu ludzi będą przydatne, bardzo przydatne tylko i wyłącznie produkty, a dla innych ludzi będzie przydatny tylko i wyłącznie biznes, a dla innych ludzi będzie przydatny i jedno, i drugie. Tak więc, kochani, ja mówię, ja już naprawdę zacząłem robić to codziennie, znaczy nie codziennie, bo ja mam 3 razy w tygodniu dializy, więc nie mogę tego prowadzić codziennie, tak jakby. Mógłbym na późno w nocy, tak, no ale co, no, o której? O godzinie 22 w nocy? Wejdziesz na spotkanie? Na taki live? Nie wiem, wątpię. Ale no zobaczymy. <clears throat> Jeszcze będę się tego uczył. W każdym razie no, ja obecnie będę prowadził takie live'y w każdy poniedziałek, wtorek odpada, tak, środa, czwartek odpada, piątek, sobota odpada. I zostaje niedziela, poniedziałek, niedziela, poniedziałek, tak. A więc w takie dni będę prowadził właśnie tego typu live'y, tego typu spotkania. I też z czasem w pokoju ZOOM, tam się będziemy spotykać, będę pokazywał to w tych pudełeczkach. To są specjalistyczne drażetki do ssania pod językiem. A te drażetki zawierają, każda z nich kilkadziesiąt naturalnych produktów bez żadnych durnych badań chemicznych. Nie. Nic z tego. Nie ma tam żadnego testowania na zwierzętach i tak dalej, i tak dalej, kochani. Te drażetki powodują, każdy z nich zawiera po kilkadziesiąt naturalnych elementów, warzywa, owoce, rośliny unikalne z całego świata. Więc taka drażetka w momencie, kiedy ją zsiemy pod językiem, nie na języku, tylko pod językiem, automatycznie w 95-100% dostaje się do systemu krwionośnego. Od razu, stryk.
A teraz w momencie, kiedy jemy sobie kanapkę jakąś z serkiem, połykamy jakiś suplement, to gdzie on się dostaje? No gdzie on się dostaje? Do żołądka. I tam musi być przetworzony i to po przetworzeniu w 15% trafia do całego naszego ciała i krwiobiegu. To są te badania naukowców były prowadzone już od ponad 25 lat. Tak, kochani. I możesz się dowiedzieć, co to jest za firma. Mogę Ci wkleić link do nagranej prezentacji. Zobaczysz, bo ja często jestem na tych spotkaniach, na tych prezentacjach w pokoju ZOOM. Ja często nagrywam, ja dokonuję obróbek filmów. Tak? I mam taki specjalny kanał na YouTube. I również na Facebooku. Dla tych ludzi, którzy są w tej firmie. I dla wszystkich zainteresowanych, którzy chcą sobie nawet obejrzeć jedną z takich prezentacji. Albo wejść do pokoju ZOOM, czy to ze mną najlepiej, ale na początku jeszcze poproszę człowieka, który nam tutaj pomaga, stale prowadzi prezentację, nie tylko on. Więc jego poproszę i co? I on tobie poprowadzi osobiście. To znaczy spotkamy się w pokoju ZOOM w trójkę, trzy osoby, ja, ty i on. Marcin, poproszę o link. Okej, w porządku. Zaraz ci wkleję, jak skończę ten live, ponieważ teraz wiesz, no, wkleję ci na tym, na plik. I teraz on prowadzi taką prezentację normalną, pokazuje wszystko na slajdach, omawia wszystkie produkty, cały plan kompensacyjny i potem zadaje ci pytania. Znaczy zadaje pytania. Ty mu zadajesz pytania. Jeżeli tego chcesz, jeżeli zobaczysz, to jest ciekawe, interesujące, ty zadajesz pytania. A jak będziesz osobą niezainteresowaną, powiesz nam, to mnie nie interesuje, w porządku, nie ma sprawy. My tutaj nikogo nie namawiamy do niczego. Absolutnie. Ludzie sami automatycznie, widząc nagranie z takiej prezentacji albo będąc na spotkaniu takiej prezentacji, część ludzi jest ogromnie zainteresowana, a część mówi, to mnie nie interesuje. Większa część ludzi mówi, to mnie nie interesuje. To jest normalne. To jest normalne, bo oni biorą udział, pracują w innych firmach MLM, załóżmy, albo w ogóle w żadnej firmie MLM, dla większości ludzi to jest jakaś piramida finansowa i tak dalej, i tak dalej. Bzdury na maksa. No niestety. Ale miliarderzy tego świata uczą na temat marketingu sieciowego. Miliarderzy. To wyobraź sobie, jeżeli człowiek jest znany na świecie, we wszystkich gazetach, mediach i tak dalej, on będzie kłamał? Wprowadzał do piramidy finansowej? <laughs> No chyba mała bzdura, nie? Okej. Dobrze, kochani. To w takim razie zakończymy. Zakończymy, będę coraz częściej prowadził, no bo częściej, no będę już prowadził takie spotkania, takie live'y w każdy poniedziałek, w niedzielę, znaczy inaczej, w każdą niedzielę, sobota odpada, niedziela, poniedziałek, środa, piątek, no i znowu niedziela. Dobrze, także dziękuję za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam bardzo serdecznie i zaraz dla Marcina wkleję link do takiej nagranej prezentacji na YouTube. Obejrzyj sobie, Marcinie, i zdecydujesz, czy jesteś osobą zainteresowaną wejść w to, czy nie. Od razu mówię na początku, bo już wielu ludzi na samym początku pyta, zadaje nam pytania, a jaka jest kwota wejścia do firmy? Ile trzeba kupić produktów, żeby wejść do firmy? Nie, nic. Ciekawe, nie? Ta firma jest na rynku od ponad 10 lat. Tam jest już wielu milionerów. Do tej firmy wchodzimy za 25 euro, aby mieć dostęp do swojego konta. Do produktów o 50% taniej niż w sklepie detalicznym. Bo ty mając potem taki link, możesz komuś polecić te produkty. On ci powie, mnie nie interesuje żadne wchodzenie do firmy, chętnie to kupię, mam pieniądze, mam wystarczające pieniądze, kupię, to daj mi link. Okej, w porządku, dajesz mu link do swojego sklepu, on kupuje. Ale sęk w tym, że po wejściu, po założeniu tego swojego konta, za te 20, wchodząc do firmy za te 25 euro, przez 6 miesięcy nic nie musisz kupować. Nic. Zapraszasz ludzi, pokazujesz im to, zapraszasz na prezentację, oni są zainteresowani, dokonują zakupu produktów, zarabiasz. Zarabiasz. Jest obrót, normalny obrót w firmie. Zarabiasz. I z tych zarobionych pieniędzy możesz sobie potem dokonać zakupu produktów. Ale zarabiasz pieniądze. Możesz te pieniądze też wypłacać na swoje konto. A w naszej firmie 4 razy w miesiącu możemy wypłacać pieniądze na swoje konto bankowe. Ok. Także dziękuję za uwagę. Jesteście osobą, jesteście zainteresowani, napiszcie w komentarzu, jestem osobą zainteresowaną, albo zapraszam od razu na priv, na Messenger. Tutaj dla Marcina wkleję zaraz link do nagranej takiej jednej z prezentacji, a inne osoby, które tutaj już też oglądają, słuchają mnie, ewentualnie posłuchają, będziecie osobami zainteresowanymi, napiszcie na priv. Czy napiszcie w komentarzu pod tym filmem, wklej Andrzeju link. Dobrze, nie ma problemu. Dobra, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.